Dzień dobry, rozpoczynamy konferencję prasową po meczu Arki z Chrobrym Głogów. Wynik dwa do zera dla gospodarzy. Jest z nami trener gości, pan Piotr Plewnia. Witam, trenerze. I bardzo proszę o krótkie podsumowanie dzisiejszego spotkania.
Dzień dobry. No, gratulacje dla Arki. Dwa gole przeważyły dzisiaj szale zwycięstwa na ich korzyść. Muszę pochwalić mój zespół za realizowanie tego, co sobie założyliśmy i podejście przede wszystkim do meczu, bo, bo trudno było się dzisiaj Arce postawić na równych warunkach. Wiemy doskonale, że, że ostatnio mają bardzo dobrą passę i, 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 i nie jest ona przypadkowa. Myślę, że w naszej sytuacji kluczowe były trzy cztery sytuacje z ataku szybkiego i, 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 i w wysokiej obronie. Przede wszystkim pierwsze minuty meczu, gdzie mieliśmy bardzo dobrą sytuację i to jest to, co, co, co różni właśnie nas w tej chwili. Arka strzeliła w swoich momentach kluczowych dwa gole. My nie wykorzystaliśmy naprawdę trzech, czterech bardzo dobrych sytuacji do tego, żeby gola zdobyć. Dużo, dużo momentów w posiadaniu piłki, ale, ale wiedzieliśmy, że tak ten mecz będzie wyglądał. Więc jeżeli te osiemdziesiąt minut przełożymy na ciąg dalszy, to jestem bardzo pozytywnie nastawiony do wszystkiego, co się będzie działo i, i w ten sposób będziemy na pewno nad tym pracowali. No i cóż, jeszcze raz, tak jak powiedziałem, gratulacje dla Arki za zasłużone zwycięstwo. Dziękuję bardzo.
Jest z nami trener zwycięskiej dzisiaj drużyny Arki Gdynia, trener Tomasz Grzegorczyk. Witam, trenerze.
Dzień dobry.
Gratulujemy zwycięstwa, trzy punkty dopisane w tabeli. Tak jak trener chyba podkreślał po meczu pucharowym, tak naprawdę ten awans w pucharze miał mieć znaczenie po dzisiejszym meczu. Bardzo proszę w takim razie o podsumowanie właśnie tego kontekstu, jak i dzisiejszego spotkania.
No jeżeli chodzi o kontekst, to, to słowo klucz była regeneracja. Uważam, że dzisiaj pod względem motorycznym bardzo dobrze wyglądaliśmy. A nawiązując tak na, na poważnie do, do meczu, to niczym mnie ten mecz dzisiaj nie zaskoczył. Czyli spodziewałem się takiego Chrobrego od pierwszej minuty, jakim był. Mieliśmy na to swój plan, mówiłem to na konferencji prasowej przed meczem. Uważam, że dzisiaj przede wszystkim konsekwencja moich zawodników, całego zespołu, również zmienników w realizacji tego planu, cierpliwość w posiadaniu piłki, w budowaniu akcji. Wiedzieliśmy, że tak naprawdę pierwsza bramka może otworzyć worek, ale w przerwie powiedzieliśmy sobie, że nawet gdyby ta bramka wpadła w dziewięćdziesiątej minucie, to najważniejsze jest zwycięstwo. I dzisiaj uważam, że ta konsekwencja do ostatniej minuty dała nam trzy punkty. Poza tym dobra zespołowa gra. Dzisiaj naprawdę Arka grała bardzo dobrze. Takiego zespołu chcę co, co mecz.
Dziękuję. Czy są pytania? Bardzo proszę.
Zdzierski, Telewizja Polska w Gdańsku. Panie trenerze, tutaj mam takie pytanie, czy nie zabrakło panu troszkę jakości, jeśli chodzi o stałe fragmenty gry, bo Arka trochę ich miała, ale praktycznie no można powiedzieć, że taki wzorcowy stały fragment gry to bramka na dwa zero. Czy tutaj właśnie nie zabrakło panu takiej jakości w zespole?
No, w konsekwencji ta jakość się obroniła, bo dzisiaj bramka ze stałego fragmentu gry, ostatnio w meczu pucharowym również ze stałego fragmentu gry, także tych wariantów e, mamy dużo i w sztabie pracujemy i rozmawiamy, dyskutujemy dużo, jeżeli chodzi o nasze stałe fragmenty gry i na razie uważam, że no, konsekwencją tego są bramki i dzisiaj ta na dwa zero uważam, że dużo spokoju nam da w końcówce.
I, i dwa personalne pytania, panie trenerze. Pierwsza, czy wejście Navarro na, na, na skrzydło to jest coś, co, że tak powiem, jest pewnym elementem jednorazowego działania, czy pan jednak widzi tego zawodnika na skrzydle? I drugie, czy to, co, że tak powiem, Karolowi Czubakowi się przydarzyło, to pana zdaniem coś poważniejszego?
Zacznę od drugiego. Z Karolem wszystko w, w porządku. Przy tej drugiej bramce dostał niefortunnie w, w nos, także jest wszystko ok. A co do Marka, dzisiaj Torni wiemy, że ma odwróconą nogę, więc lewą w drugie tempo. Te dośrodkowania nie zawsze były dokładne, co nie wynikało oczywiście tylko i wyłącznie z, jakby z działań Torniego, tylko całego zespołu. Byliśmy spóźnieni i w pierwszej połowie Szymon był osamotniony w tym polu karnym. Dlatego też ta zmiana planowana zresztą, jeżeli chodzi o Karola Czubaka, i Mark ma dobrze ułożoną nogę i tutaj liczyłem na jego dośrodkowanie. Uważam, że ten plan zrealizował. Czy to jest jakby działanie tylko w, w jednym meczu? No zobaczymy, jak będzie dalej to się, to, to się rozwijało.
Jacek Łówczyński, Trójmiasto kropka p l, a ja o innego zawodnika zapytam, o Sidibe, bo bodajże po sparingu we Władysławowie mówił trener, że jemu brakuje gry, bo tam nie grał sparingi. Czy właśnie metoda, żeby grał jak najwięcej, ma przyspieszyć ten jego powrót do pełnej formy?
Znaczy nie, to <clears throat> ja tak jak powiedziałem wcześniej, e, obraz tego środka pola, gdzie Sidibe jest spozycjonowany, tak naprawdę dobieram zawsze pod rywala i dzisiaj takie ustawienie z jednym napastnikiem wyjściowe cztery trzy trzy, gdzie Sidibe też miał swoją rolę i z tej roli się wywiązał. E, później po zmianie Karola troszkę e, rola zmieniona, ale ja uważam, że no Sidibe jest na tyle dobrym zawodnikiem, że no musi wnosić jakość do naszego zespołu i też e, sprowadzając go do Arki liczymy na pewne jego atuty i tutaj Te atuty dzisiaj potwierdził, a uważam, że go stać jeszcze na więcej.
I drugie pytanie o obronę, bo cztery zwycięstwa w lidze z rzędu, jak mnie pamięć nam nie myli, trzy ostatnie bez straconego gola. Tak może niektórym się wydawać, że to tak przy okazji wyszło, ale to jest efekt tej pracy też nad defensywą.
Tak, na pewno no, pracujemy nad defensywą dużo i tak naprawdę skupiamy się na tych aspektach w każdej jednostce treningowej. I tutaj jest to efekt pracy całego zespołu, bo to nie jest tak tylko, że Damian Węglarz jest odpowiedzialny za, za to z tyłu, z tyłu zero przysłowiowe, tylko cały zespół. I tutaj dzisiaj przede wszystkim chciałbym <clears throat> zwrócić uwagę na reakcję po stracie całego zespołu. My byliśmy bardzo blisko rywala, tak naprawdę poza paroma kontrami, które zespół Chrobrego wyprowadzał, nie mogli nam zagrozić i nawet blokowanie strzałów, więc takie pewne małe elementy, które poprawiliśmy, dają nam większy obraz i ten obraz właśnie dzisiaj jest z tyłu zero.
I moje ostatnie pytanie, bo trener na ostatniej konferencji powiedział, że wie, kto będzie bronił. My się też domyślaliśmy. Nie było tutaj niespodzianki, ale proszę mi powiedzieć tak, jak to po ludzku rozegraliście? Czy od razu było wiadomo, że kto broni w pucharze, nie gra w lidze? Czy coś jednak trener musiał Lenarcikowi powiedzieć, że był bohaterem, ale to już się skończyło? Dziękuję bardzo.
Nie, no nic się nie skończyło. Ja powiedziałem wcześniej, że mamy dwóch bardzo dobrych bramkarzy i tutaj i Paweł, i Damian są fachowcami w swoim, w swojej roli i pozycji na, na boisku i tutaj e, to jest, to jest tak jak w zespole. E, tak naprawdę Damian był bohaterem, e, przepraszam, Paweł był bohaterem w meczu pucharowym i dał nam e, między innymi on awans e, do kolejnej rundy, a Damian nie ma podstawy do, do, jakby do tej pory, żeby myśleć nad zmianą w bramce. Gramy kolejny mecz na, na zero z tyłu. Uważam, że ten blok obronny na tyle się dobrze komunikuje z, z bramkarzem, że tych działań na razie w obronie nie ma co za dużo zmieniać.